Witamy, witamy wszystkich na meczu Niemcy-Francja.
Gebelsy żabojady, kurwa.
Elo.
To trzeba ściągnąć po wczorajszym meczu. To jest porażka.
No weź mnie to panem.
No, ale dzisiaj chusteczki pozbieraj ze sobą.
Wczoraj był zły, a dzisiaj nie posprzątany.
No,
Co?
Musiałem wczoraj po tobie zbierać chusteczki.
ostatnio.
Tak?
No.
Kurwa, przepraszam, nie widziałem, wiesz?
<laughs> Nie no, spoko.
No nie no, tak.
Kurwiony klon, chuja zjebany, kurwa, alergik.
Jebany alergik. A to jest Teo.
Nie, to jest Lukas.
On go do Teo Hernandez.
No kurwa, ty już Szpakowskiego słuchasz?
<laughs> Nie, to był...
Nie.
<laughs> To był Lukas, no.
Na bank to był Lukas, tam sobie ciula uciąć.
A no to dobra.
On inaczej wygląda troszkę,
Może się nie pomyliszę.
Przecież to ona ma poformowane znowu, nie?
No nie wiem, kurwa, jaki ma tam form.
Ale nie, no to jest Lukas, na pewno, na 100%.
Dobra.
Bo ja pamiętam, że czytałem.
Kurwa, no jeszcze duże Havertz jeszcze kurwa.
Brawo, Pogboom! Manchester United! I Karim śmieć Benzema, oj tak, tak.
Ale przyjął piłeczkę.
Ty arabska kurwa.
Pornografia.
Też go nie lubię.
Dzieciografia.
Kundel. Zobaczmy.
Dlaczego bez z 19, kurwa?
Kundel. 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 I już się kładziemy, tak jest, Kundelku, o to chodzi.
Bo normalnie to Benzema grał z dziesiątką, nie?
Ta, no ale Kundel ma dziesiątkę. Już się położył, kurwa, jebany Kundel.
Dlaczego? A kto ma dziewiątkę we Francji?
Oliwia.
O tak, jest jeszcze boski Olivier Giroud.
<laughs>
<laughs>
Zapomniałem.
Antoine! Kurwa, jak on mi imponuje ten zawodnik.
Pierdolisz, kurwa.
Zajebisty, kurwa.
No, kurwa.
To jest kurwa...
Jebane jak kilo gwoździ.
Antoine to ma, kurwa, to nie ma 20 bądź 20 asyst, czy coś takiego.
No w sumie racja, no ja nawet nie patrzę.
Kurwa jebana Syria strzela na 1-1, ja pierdolę.
No stawiasz takie zajebiste kupony na...
Skurwysy. No Chiny, kurwa, stary pewniak.
Oj, Chiny z Syrią, kurwa.
No i to jak on byś postawił?
No Chiny.
Na logikę.
No na Chiny, no ale to kurwa nadal, no to jest...
No.
Na nic, kurwa.
Nadal to jest China z Syrią, kurwa, to.
No, jestem...
Patrz.
I potężny.
Kurwa, jest okazja. Pogba, Pogba. Ten.
Pogoń.
Kurwa, na Syrii była kurwa 7. Cyk! Kurwa, w tempo, idealnie. Kundel przypisy, Kundel, zobaczmy, Kundel, Kundel, Kundel! O mój Boże, brawo Kundel!
<laughs>
Brawo Kundelku!
O.
Au, au, au! Jebany kurwa Neuer śmieć, dziadek kurwa, emeryt.
Ej, ty nie lubisz...
No Jara to ty szanuj, no.
No właśnie.
To jest ta kurwa, to jest największa kurwa w tej kadrze.
Kurwa, panie.
Tak jak...
Czemu? Neuer jest spoko.
No spróbuj chuj, ten kurwa jego kurwa szkopski ryj, kurwa, ja widzę, to mi się ładnie aż robi przykro, nie?
Większego od Krosa nie ma.
No to jest właśnie typowy Niemiec, a nie jakiś Gündogan.
<laughs>
No to już wolno, ale to jest taki, kurwa, taki przereklamowany ogórek, nie?
<laughs>
Ja pierdolę.
Bo on już miał lata świetności.
No miał kurwa jeden dobry sezon i kurwa tak się wszyscy jarają kurwa Neuerem, ja pierdolę. Tam ktoś kurwa leży, widzisz.
Tak, Dawid De Gea, no.
Kurwa, tam jest że kurwa Gikiewicz kurwa jest kurwa.
A Dawid De Gea to błyszczył jednego czasu. No.
No ta, teraz to
Teraz trzeba przygasł i już zgaśnie chyba na amen.
No tylko, że widzisz, tylko że DHA przygasł i ludzie mówią, że przygasł, nie?
<laughs>
A ten się kurwa skończył 15 lat temu kurwa i już, kurwa, no no, bramkarz, kurwa.
No.
No, no.
O, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu! Pogba, daj mu tam! To sam mu nie dał.
Bo
No kurwa.
Dobra piła!
Pogba wie...
Ja pierdolę.
No Yeah!
Gol! Tak jest!
Lecimy! Paul Pogba!
Przepotężny Hummels!
Tak jest!
Przepotężny! On wrócił, on wrócił!
Tak jest. <laughs> Silniejszy.
Ej, i Wiewiór zawsze mi przypomniał Hummelsa, nie?
Ja pierdolę.
Zawsze, stary, na boisku.
Lecimy z frajerami.
Zawsze wolny, ale dobry, dobry, dobra piłka.
Jazda.
Godałem, że Pogba wie, co robi.
No Pogba kurwa oddał piłę, ja...
No bo ale mu piłę zagrał.
No.
No kurwa jest strasznie, nie? Piłka.
Nie no, bez przesady, no.
A to kiedyś, ale ten młody znaczy jeszcze miał potencjał.
Ale Pol co dał?
Patrz, tracz, tracz,
Nie chciał, nie...
Jeb, kurwa.
patrz, ostrzecha.
Chciałbym tak być.
No i tutaj kurwa...
Ale okieneczko Hummels wsadził.
No ładnie uderzył, patrz.
Zajebiście.
Tak, z piszczela,
Kurwa, ej.
No.
Ale przymierzył, ale widać, patrz, ten, oczy od niego patrz.
kurwa. No kurwa, z ochroniacza, kurwa, pierdolę.
Cyk, kurwa.
Ale kurde, jakbym miał tak strzelić, to by tak w życiu nie strzelił.
No i śmiali się z Polski, że kurwa samobój chuj jebać, kurwa, śmieciu.
No.
Panie sędzio, czerwona
No
Tak jest,
kartka,
co się
potem, no i co
kurwa, dobrze.
kładziesz, kurwa, szmato jebana?
jest do chuja?
Dobrze, kurwa.
Jebany, kurwa, Gebelsie.
Dobrze, śmieć pierdolę, kto chce.
Pierdolony, kurwa.
Co się kurwa plujesz, śmieciu, kurwa.
Ja widzę chyba tą mordę chyba szkopcą, tak i kurwa mi przykro.
No nie, no jednak postawił mu na
No, brutalny faul, kurwa, ten śmieć, kurwa, z Realu, jak się kurwa nazywa, ten kutas, kurwa.
<laughs> Baran.
Rafael Baran.
Kurwa, tak, baran, kurwa.
Baran.
No, dobrze, kurwa.
<laughs> Do United go chcą.
A, kurwa, kogo tam United nie chciało?
No, a to połowa to sobie media dopiszą.
No tak.
Nie wiedzą, gdzie wciepnąć, a to United by chciało. <laughs>
No.
Ja pierdolę.
Ale przeszedł ty.
To może karny, kurwa, nie? Widzisz, widzisz, kurwa?
No, ewidentnie, kurwa.
Już się pluje, kurwa, jebany, kurwa, kibic, nie? Skurwysyn, kurwa, głupi.
Żółtą mu.
Kurwa, ja wol. Brawo Chiny, kurwa, wzór.
Co, strzeli?
Czekaj, zaraz ci powiem teraz kto.
No, to jest ważne.
No, nie czytaj lepiej.
No Ulej, wiesz, który ten Espaniolu, od
No, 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 no.
Wulej!
Parysa.
W ogóle.
No.
Wulej, a nie ulej jakiś.
<laughs> Od Parisa ulubieniec.
No.
Pierdolę.
Jak można Mbappé nie lubić?
No to kurwa, kudel, ja pierdolę.
No to jest kurwa kutas jebany, kurwa, cwaniak spierdolony, kurwa.
Kurwa, symula, kurwa, oni właśnie do
Mnie się podoba jego styl gry, a nie zachowanie na boisku.
No jest kurwa śmieć jebany, kurwa, na głowę mu.
Ale mu wygumował!
Nie no, kurwa, dostał.
No wyjebał mu, kurwa.
Ale mu wygumował!
No to nie było, wiesz, to jakby specjalnie to nie było.
No jak to nie, kurwa? Jak to nie?
No kurwa, specjalnie mu przypierdolił nogą.
Ale... No ale bez przesady, no kurwa, aż takiego szlaga nie było, żeby tak się zwijać, nie?
No ale skąd wiesz, że nie?
No, ja bym nie chciał grać z Cristiano Ronaldo w składzie.
Ja też nie.
To jest taki pizdyś jebany, taka gwiazda.
A widziałeś, a ten na konfie, widziałeś co on pierdolił?
Z kolą.
Z tą kolą, no.
No.
Co? Z kolą był?
No, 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 no.
Kolą, nie no bo sponsorem jest, nie?
No, no.
Coca-Cola. No on to Coca-Cola i...
Gol, gol!
Nie.
Co on kurwa zrobił jebany kurwa Real Madryt, nie?
Ja pierdolę.
Kurwa to jest drewno, ja pierdolę, to kurwa.
Wiem, bo to lepiej sklei.
Były dwie kole, nie?
Nie.
Co sobie tam?
No.
Ronaldo je odsunął i on i water.
Woda, woda.
Aha, że woli woda.
No, no.
<laughs>
Kurwa.
A ktoś podpisał na rzeźnikach, nie, na rzeźnikach było, że Ronaldo zrobił strajk i się wypowiedział, że dedykuję to
Neymar, Marcina. <laughs>
Jaki to jest?
Polsce, gdzie trzeba płacić podatek cukrowy i to jest mój strajk przeciwko <laughs> podatkom.
Ale Ronaldo to jest taki pajac, że...
Ja widziałem memy, że ten, że ta kola, nie? Ta kola to jest kurwa z kadra Polski, nie?
No.
A Ronaldo to Słowacja. <laughs> I wiesz. Gol.
Gol nawet jak.
A, gol, jak oni...
Ale kurwa, czemu ten Benzema to tak chujowo przyjął? No to kurwa jebany drewniak, nie? Jakby tam był kurwa Oliwier, to by to weszło.
Oliwier by Skorpiona zajebał.
Bo Oliwier jest dobry ten technicznie.
A, no dobry.
Takie przy...
On jest dobry, ale on jest dynamiczny, szybki.
No ta...
Oj, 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 oj.
Mbappé
<laughs>
Daj, dawaj kundelku, leć!
Lottin.
No leć, zatrzymuj się kundelku, no kurwa, się ma...
IBP. To jest Mbappé. On wie co robi.
To się długo zbierają ci Niemcy, kurwa, to pierdolę.
Kundelku. No. Oni mają kurwa Hummelsa na obronie, kurwa i Gintera, kurwa.
<laughs>
Nie, bo kurwa Giroud pierdolił, że robi wszystko po ciebie. Nie będę leciał, podam se i chuj wam dupę.
Kurwa, widziałeś?
Co? No, tak.
Co on kurwa robi ten jebany Rüdiger?
Co on odwala?
To jest kurwa debil jebany, nie?
On jest... <laughs>
Szympan.
Choćby go tak ugryzł.
No chciał kurwa orangutan kurwa.
On go chciał zapiąć od tyłu.
No, już miał smaki na niego.
No, <laughs> on gadał, ależ Paul jest pociągający.
Paul.
<laughs> On się Paul nie nazywa do chuja, on się... Jak?
No Pol.
Paul, pojebałem imię.
A to się pisze Paul.
Aha. No to jednak dobrze powiedziałem.
No.
Czyli popularny Paweł.
Paweł?
Pewno.
A, bawi i uczy.
Daj mu!
Za flikiem.
Kurwa, ale piła!
Gol.
No ładuj!
Kto mu to dał? Ja
Ja
Ja!
jebie.
pierdolę!
<laughs> Słupek.
Radio, radio.
Co za drewniak, nie? Dobra.
Patrz!
Nie kojarzysz?
Ja pierdolę, nie kojarzę tego
Jak mu... Ale mu się... Patrz! Ja pierdzielę!
Jo, czemu żeście nie oglądali?
Ale mu się wjebał temu Pavartowi w plecy.
No.
Nie widziałem. Dobrze, tak jak ty kurwa na następnym meczu.
<laughs>
Oj tak, magiczna woda, ona zawsze pomaga. <laughs> I zamrażacz, kurwa.
<laughs>
Wiesz, kurwa, zerwany mięsień, zamrażacz.
O,
<laughs> Ej, popryskaj go. Czemu nie na długi słupek? No właśnie.
I co?
Tak jest!
I co?
Kundel! Ej, będzie na nagraniu, jak mówię, czemu...
Spalony! Nie!
No.
Ja
No, tam może był.
Też mi się zdawało, że był,
pierdolę.
Też mi się zdawało, no.
No, tam może był.
ale strasznie długo kurwa nie dźwigał tego.
Ale poczekaj.
Bo kurwa, musieli mu
A był.
Był jak chuj kurwa.
namoczyć.
Ale patrz, ale powiedziałem, czemu nie strzela na długi słupek, nie?
No, był. Ale patrz, jak to zajebiście zrobił.
Tu, nie? O, ten moment był zajebisty.
No. Kurwa, ten gościu jest zajebisty. Mi się podoba jego styl gry, a nie jego zachowanie.
No tak, ale on jest kundel, kurwa.
<laughs>
Jebać śmiecia.
No, bardzo.
Dobrze, był spalony.
No, nie dobrze.
A kurwa.
Dlaczego to Niemcy by strzelili jedną bramkę, byłoby ciekawe.
No zamknij mordę, co ty kurwa, to za młodą jesteś czy co chodzi o
Dobrze kurwa Niemcy.
Kurwa, ten
Patrz kundla.
Jebaniec.
ma przyspieszenie, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Karny.
Karny.
Ale to mówisz o Hummelsie, nie?
Czoki. <laughs> No panie
<laughs>
Ale poszedł, co?
sędziu, kurwa, że nie jest karny, ja pierdolę!
Za chwilę będzie war, kurwa. Zamknij mordę, śmieciu jebany. Dobrze, tak było.
Ej, Wiewiór, normalnie po tym euro to trzeba zrobić kompilacja, ile Wiewiór powiedział, zamknij mordę śmieciu jebany, nie?
Ja pierdolę.
Ale kurde poszedł, co?
I chuj mam w dupę, no.
Bo ciebie to chyba robi kurwa kupę.
Daj Griezmanna, no kurwa, Griezmanna nie dałeś? Bo co, kurwa?
A Griezmann się drapie po łebie.
Lepszy od ciebie?
Akcja leci, a Griezmann.
No czemu nie dał karnego tam, kurwa, ej, powiedzcie mi.
Widziałeś to teraz?
Nie wiem, nie było. Poprawiał w lokas, znaczy
Mbappé mu wrzucać, a
O, Pogba,
kucyka sobie utarł.
Griezmann.
Pogba. O, ale go objechał, ty.
Kucyka sobie utarł.
Daj mu teraz, daj mu tempo, no kurwa, daj mu! Spalony, kurwa, ja pierdolę.
Nie ma.
Jak nie ma?
Nie.
Był. No teraz był.
Lecimy.
Nie było spalonego.
Nie ma spalonego.
Gol, ale łatwo.
Benzema! 2-0. Niemcy nie było, tam było idealnie w tempo.
Kurwa, serio nie było spalonego. Ja musiałbym zobaczyć powtórkę.
Ja też ale ja też był spalony, nie? Ty też byś pewien.
Tam to
Że właśnie za późno, nie? Właśnie za późno podał, tak mi się wydawało.
Pogba to zagrywał.
Ale patrz.
Kurwa, ale doł.
Ale
A, czekaj, bo tam chyba ten
I
ale to on właśnie...
chyba.
Antoine'a.
Nie.
Nie, bo Rüdiger, kurwa,
Nie, ten tam widzisz? Chociaż w sumie, kurwa,
No, no, no.
jest spalony!
nie, jest spalony, no.
Nie, chyba że tamten noga się zaliczył.
Ale nie, ale patrz, ale kurwa, no linia wyznaczała, no.
Bo tam linia wyznaczała, no, ale mi się zdaje, że tam... Nie wiem, kto tam stał jeszcze.
Ale myślałem, że czas nie mam szczerze.
Mi się zdaje, że na równo w tempo było.
No to takie, no takie już centymetry jak coś, nie?
Zobaczymy.
Jeśli już by był w ogóle.
No i war zobaczymy, bo war zobaczymy.
A Francuzi. Ja już nie wiem, za kim ja mam być.
No patrz, jest war.
Czekaj, bo...
Początek meczu byłem za Niemcami, teraz już jestem za Francuzami, nie wiem.
No i tak Niemcy tego nie wygrają, ale lepiej przegrać 1-0 niż 2-0.
Ja
Chociaż jednak chuj.
jestem for fun.
No mówiłem.
O!
Nie ma.
Ja pierdolę!
Ja jebie.
On był spalony.
No chuj bo jeśli mi tego kurwa nie będzie, to kurwa nie wiem co zrobię, nie?
Nie no, Niemcy nie trafią tego, przecież oni kurwa mają sytuację takie, że 5 minut zostało, stary.
Ja pierdolę.
O, jeszcze raz podejście do wyjścia.
<laughs> Emre Can.
No i ja bym chciał to słyszeć. Wypierdal na ławkę już. Ty nie wchodzisz jeszcze. No dobra, był spalony, wydupiać z tym offside'em, kurwa.
No już wiemy, że był spalony, ja pierdolę. Chuj im chodzi, kurwa.
Nie będę to pokazywać, żeby nie wiem. Ułomni my byli. O, legenda wszedł.
I spadł.
Potężny Osman.
Jeszcze kontuzji się nabawił.
On się połamie, kurwa, w ciągu tych 3 minut jeszcze.
No kurwa, ej.
Jakby się połamał w ciągu tych 3 minut, bym nie ujebał, wiesz.
Kurwa, 95 minuta meczu, nie? Akcja sama sam Dembele. Chuj zjebał kontra gol dla Niemców, nie?
Bez przesady, no. Ty to możesz za bujną wyobraźnią.
Tak było z Liverpoolem.
Stary, ty wiesz to z Dembele, kurwa?
Z Liverpoolem 3-0 Messi mu wyłożył i nie trafił wtedy.
<laughs> Koniec tego spotkania. Spotkanie nie było jakieś super rewelacyjne.
Ważny wynik. Ważny wynik, właśnie.
Ważny wynik. Hummels zrobił ładną bramę. Ja bym powiedział, że jeszcze lepiej to zrobił jak kiedyś Jones, jak przypierdolił The Hey w same okieneczko.
O, tak, tak. Przepotężny film.
<laughs> Phil Jones!
Przepotężny film. Filip, pozdrawiam cię.
<laughs> Film o kontuzji obecnie.
Całe życie.
No.
Kudel klaszcze.
O kurde.
Brawo, potężny Griezmann.
Tak. Iniesta. Powiesz sobie, że jeszcze chwilę do kamery.
Nie powiem.
Nie powiesz nic. Dobra, my się żegnamy. Do następnego, na razie.